Siemanko, witam Was na moim kanale. Jest to pierwszy film tutaj o używanych klockach Lego. Będę poruszał tematy związane właśnie z używanymi klockami, ale głównie będzie to praca z miksami takimi jak ten na przykład. Będę to kupował, będę to segregował i dodawał do swojego asortymentu. Prowadzę sklep na Bricklinku, dlatego się tym zajmuję i chcę pokazywać też Wam po prostu swoją codzienną pracę. Chętnych oczywiście zapraszam do zapoznania się z tym, jakie klocki, jakie zestawy posiadam. A teraz przejdźmy może już do bohatera naszego dzisiejszego odcinka, pierwszego pilotażowego. 6,5 kg, wydaje mi się, że fajne części, dużo techników z lat około 2007, ale jest też i nie wiem w jakiej kompletności, ale zestaw Enchanted Island z baseplate'ami. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Rozpakowujemy. Są figurki, jak widać. Jest Harry Potter. Są figurki z Enchanted Island. Jest jakaś płytka też legowa. Tu jest jakiś dementor. Póki co jakoś bardzo nie zachwyca, chociaż wiem, że tutaj są drogie zestawy, te technikowe, to są jakieś większe auta.
Ale to są na tyle unikatowe elementy, że warto oderwę taśmę. No i co my tu mamy? Mamy te figurki. W jakim to jest stanie? Jakieś minimalne chyba pęknięcia są, czy mi się wydaje? Tak, coś tutaj jest, ale tutaj też jest lekkie pęknięcie, nie wiem, czy to widać. Widać. Tutaj też, one są popękane, te figurki, ale mimo wszystko tutaj też. Ktoś się tym nieźle bawił, że to wszystko tak popękało i to każda jedna praktycznie, no ta nie jest pęknięta. Jakieś minimalnie chyba tylko. Co my tu mamy? To w ogóle chyba nie jest Lego. Tu jest krokodyl niekompletny. Jest Harry Potter. Jest chyba Ron.
To nie wiem, co to jest. No, ale z czasem się dowiemy. Małpka niekompletna, brakuje jednej nogi. Piraci. Dobra, mniej więcej tak to wygląda. Tu jeszcze jest głowa taka. Więc tak to wygląda z figurkami. Zbliżamy się do końca tego odcinka. Zbiorę się na takie lekkie podsumowanie tego, co mamy. Więc tak, mix 6,5 kg. Dostaliśmy tutaj dużo techników. Na pewno zestaw, ten, który tu jest na instrukcji, na pewno Island. I zobaczymy, co jeszcze. No, dwie torby Bionicli są. Widzę trochę City. Zobaczymy, co więcej. To jest trochę więcej tych kół, więc możliwe, że tu jest jeszcze jakieś auto technikowe, coś tego typu. Szkoda, że te figurki są takie połamane. Znaczy połamane. No tutaj są te rączki mają nadłamane delikatnie. To generalnie można też wymienić. Zobaczymy, jak to będzie. Ja wprowadzę wszystko to na swój sklep. Najpierw to wyczyszczę. Zresztą po kolei <laughs> jeszcze raz. W kolejnym odcinku dostaniecie materiał, kiedy ja to wysypuję na dywan, sprawdzam, co tam jest, odrzucam śmieci i tak dalej. Zostawiam samo Lego. Później to czyścimy. Te elementy, te klocki, które wymagają jakiegoś gruntownego czyszczenia, to wrzucimy je pod szczotkę i spróbujemy to doczyścić. Reszta pójdzie do wody z płynem, do odświeżenia, do pozbycia się kurzu. I po wysuszeniu wrzucimy to, skatalogujemy.
To też nie jest tak, że to się robi od razu i w jeden dzień czy dwa będzie to załatwione, ale popracujemy z tym chwilę.
Wrzucimy to na sklep, sprawdzę kompletność tego zestawu i będziemy dalej identyfikować, co tutaj się znajduje. Także to było dzisiaj na tyle. Zachęcam do zostania na tym kanale na dłużej. Myślę, że będą ciekawe materiały. Do zobaczenia. Hej!